Cześć. Dzisiaj chciałabym zrobić smutny film, ponieważ chcę usunąć użytkownika mojego. Zrobiłam. Używałam Charlesa. Nie dość, że używałam Charlesa, czekaj, już się śmiać. To jeszcze byłam okropna dla innych. Wszystkich hakowałam zamiast hakerów. To teraz ostateczna decyzja. Mój użytkownik. Usuń użytkownika. Tak. Tak. Nie chciałabym też nikogo zasmucić, że usuwam konto, ale cóż. Trzeba czasami podjąć tą jedyną decyzję. Teraz idę się popłakać, bo będę usuwała konto. To widzimy się po przerwie. To usuwam go. Co jest? Usuwam użytkownika. Jesteś pewny, że chcesz usunąć sobie? Ostatecznie tak. Tylko nie wiem, czy dobrze zapisałam. Czekajcie. Czekajcie. Jeszcze raz wpisuję hasło. Chyba źle też wpisałam. Jesteś pewny, że chcesz mieć użytkownika? Tak. Czekaj, źle wpisałam. Jeszcze raz muszę wpisać. Sorka za pomyłki, ale jestem głupia. To jeszcze raz wpiszę nazwę. I hasło. Co? Jeszcze raz muszę, sorka. Bo nie pamiętam hasła do mojego konta. Sorka, jeszcze raz muszę wpisać.
Muszę teraz hasło. Tak, chcę usunąć tego użytkownika. Usunęliśmy mojego. Usuń użytkownika. Użytkownik został usunięty. Nie da się chyba tutaj tak. Czekajcie. Ludzie, ja żartowałam, nie usunęłam swojego użytkownika. Sami popatrzcie. Czekajcie. Coś zrobiłam nie tak. Gdzie on jest? Kurde, gdzie on jest? Usunęłam użytkownika o nazwie usuwam C H H H H. A do niego hasło było... Albo nie, nie podam. Jego usunęłam. Zobaczcie. Sami. Widzicie? To jest Lajsi. Jeszcze nie wzięłam usuń użytkownika. Weźmiemy anuluj. Nie usunęłam konta, nic nie usunęłam. Po prostu ekstra. Nie usunęłam tego konta. Żartowałam, to był prank. Musimy najpierw napisać w statusie, że to był prank. Chociaż czasami myślałam o tym, żeby usunąć konto, ale nigdy bym się nie odważyła. Bo chyba wy mi nie wierzycie, żebym ja usunęła swoje konto. To zmieniamy status, bo widzicie jaki jest. Czekajcie. Muszę coś usunąć, kogoś. Dobra. To zmieniamy status! Zaraz będzie live, będę was przepraszała na tym live'ie. Sorka, że was okłamałam, ale ja po prostu <laughs> lubię takie żarty robić. Usunęłam inne konto. To był żart. Kto wierzył, jest na odycy. Odycy. <laughs> Czekajcie, muszę się przebrać. To na razie możecie tylko na to patrzeć. To jest Sora. Żartowałam se, ludzie. XD. A wy mi wierzyliście, że ja bym usunęła konto? Poważnie. Ja nie usuwam kont swoich.
Tam, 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 tam. Nam, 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 nam. Włosy założymy. Jakieś ładne. La, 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 la. Akcesorie. Nam, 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 nam. Buty. Nam, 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 nam. Spodnie. Nam, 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 nam. I bluzkę. <laughs> XDD. Sami patrzcie. A bo nie wiedziałam, dzięki za odpowiedź. Hej, it, nie usuwać ją, proszę. XDD. XD. Usuwam się, usuwam. A tu nagle status. Usunęłam inne konto. Żartowałam. XDD. Na jaką bluzkę? O, tak wyglądać będę ja. I teraz ten mały guziczek wezmę, czyli ok. I od razu lecimy. O, tu, czekajcie. Tiri, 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 ti, ti. Mam nadzieję, że spodobał się odcinek. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję pod tym kanałem. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. To do zobaczenia. Pa!